tvpodkarpacie.pl.
I teraz warto popatrzeć, jakie czynności wykonują ratownicy medyczni. Już się zbliża. Osoby, które pierwsze znalazły się.
Na szczęście to tylko ćwiczenia i pokaz czynności, które powinny wykonać osoby będące świadkiem wypadku. W przedstawieniu wzięli udział ratownicy medyczni oraz strażacy. Ci drudzy obchodzili swoje święto. W Baligrodzie odbyły się bowiem uroczystości z okazji 140. rocznicy powstania Ochotniczej Straży Pożarnej z tej miejscowości.
Wielkie święto dla wszystkich strażaków, dla całej braci strażackiej. Chcemy właśnie świętować to w sposób szczególny. Chcemy ten jubileusz świętować w taki sposób, żeby podnieść jego rangę i chyba nam się to udało. Przybyło szereg zaproszonych gości, bardzo dużo jednostek ze sztandarami z powiatu, przybyli goście z województwa i spoza województwa, aby wspólnie w ten cudowny popołudniowy dzień właśnie świętować wraz z nami, oddać hołd i cześć wszystkim tym druhom i mieszkańcom, którzy zainicjowali powstanie tej Ochotniczej Straży Pożarnej 140 lat temu.
140 lat to jest ogromny szmat czasu i muszę tutaj powiedzieć, że pierwszy raz jestem na takiej uroczystości, gdzie tak długi okres istnieje i funkcjonuje Ochotnicza Straż Pożarna. Można powiedzieć, że jest to ewenement w skali województwa, bo niewiele jest ochotniczych straży pożarnych o tak długim właśnie stażu.
Cieszy nas szczególnie to, że ludzie, którzy mieszkają w takich małych ojczyznach, potrafią się zjednoczyć, potrafią pomagać sobie nawzajem i za to naprawdę trzeba im podziękować. Myślę, że to ważne wydarzenie, że to baligrodzkie OSP dzisiaj świętuje swoją 140. rocznicę. To naprawdę chwała im za to.
Rolę ochotników trudno przecenić. Ich praca bezpośrednio przekłada się na poczucie bezpieczeństwa mieszkańców.
Służymy też w zdarzeniach, czyli jakieś katastrofy drogowe lub nawet powodzie. Uczestniczyliśmy 4 razy w powodziach, które były w województwie podkarpackim, ale również poszukiwanie osób zaginionych. Jest to teren gminy Baligród, jest terenem turystycznym i rolniczym. Dużo turystów tu przejeżdża i zdarzają się rzeczywiście też jakieś zagubienia w lesie, w jakichś trudnych miejscach i strażacy są używani, jak również w okresie zimowym. Również pomagamy i goprowcom, straży granicznej.
Mieszkańcy czują się bezpiecznie, gdy widzą, że jednostka działa prężnie. Nasza jednostka w ubiegłym roku wyjeżdżała do zdarzeń ponad 46 razy. Strażacy w ciągu 3 minut potrafią, jednostka OSP w Baligrodzie, która jest w krajowym systemie ratownictwa, w ciągu 3 minut potrafi się zmobilizować i wyjeżdżać na akcję. Mieszkańcy czują się bezpiecznie nie tylko podczas pożarów, ale i wypadków, czy też innych zagrożeń powodziowych, ponieważ nasi strażacy również wielokrotnie brali udział właśnie w zdarzeniach powodziowych, ratując życie, narażając swoje życie. Wedle hasła Bogu na chwałę, ludziom na ratunek.
Na szczęście wciąż nie brakuje młodych, którzy garną się do ochotniczych straży pożarnych. Znaczy się, że no, faktycznie cieszą się one dużą renomą i są atrakcyjne zawsze i dla starszych, i dla młodszych.
140. rocznica powstania OSP w Baligrodzie stała się okazją do odznaczenia najbardziej zasłużonych strażaków.
Pogratulować jeszcze dużo zdrowia. I tak trzymać.
Pragnę podziękować tym, którym leży na sercu dobro Straży Pożarnej, którzy nawet w najmniejszym stopniu przyczynili się do tego, że dzisiaj nadal możemy skutecznie nieść pomoc jej potrzebującym. Dziękuję strażakom oraz ich najbliższym za zrozumienie tego powołania i pasji, za wspieranie w tym dziele, chociaż nieraz przydarza im się drżeć o własne zdrowie i życie.
Uroczystość uświetniła orkiestra dęta z Bieszczadzkiego Domu Kultury w Lesku. Zadbano także o wrażenia kulinarne. Na wysokości zadania stanęły koła gospodyń wiejskich z Polańczyka i Zachoczewia oraz catering z Leska. Na scenie zagrała kapela ludowa Balowie oraz zespół muzyczny Altrax. Przy wygrywanych rytmach bawiono się do późnych godzin nocnych.
tvpodkarpacie.pl.